Ancelotti bez litości dla Neymara. Arsenal i Atlético walczą o Javiego Guerrę. Borussia Dortmund stawia warunki. Real Madryt planuje nowego lidera środka pola. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Erling Haaland nie przestaje zadziwiać. Norweg ma już trzynaście goli w Premier League, a jego forma zachwyca nie tylko Pepa Guardiolę, ale i rywali. W meczu z Bournemouth dwudziestopięcioletni snajper strzelił dublet, potwierdzając, że jest bezkonkurencyjny. Guardiola przyznał, że statystyki Haalanda są niewiarygodne, porównując go do Messiego i Ronaldo. Hiszpan podkreślił też jego charakter i pokorę. Zawsze słucha, chce być lepszy. Trener Bournemouth Iraola nazwał go niemożliwym do zatrzymania, a David Brooks dodał, jego siła i skuteczność są nieludzkie. Haaland wciąż pisze historię. dziewięćdziesiąt osiem goli w stu siedmiu meczach Premier League i ponad pięćdziesiąt bramek w występach w Lidze Mistrzów. Gabriel Jesus znalazł się na zakręcie kariery. W planach Mikela Artety odgrywa coraz mniejszą rolę, a Arsenal jest gotów wysłuchać ofert za dwudziestoośmioletniego napastnika. Według włoskich i angielskich mediów Brazylijczyk analizuje możliwość odejścia już zimą, a jego sytuację uważnie śledzą Bournemouth, Fulham i West Ham. Co więcej, do wyścigu dołączają giganci z Serie A, Juventus i A C Milan, którzy widzą w nim idealne wzmocnienie ofensywy. Kanonierzy wycenili Jesusa na trzydzieści milionów euro. Po latach pełnych kontuzji i ograniczonych minut zawodnik chce odzyskać dawną formę i pewność siebie. Rywalizacja o jego podpis zapowiada się niezwykle gorąco. Jarrad Branthwaite wciąż znajduje się na celowniku Manchesteru United. Czerwone Diabły od miesięcy monitorują sytuację dwudziestotrzyletniego stopera Evertonu, który mimo podpisania kontraktu do dwa tysiące trzydziestego roku może opuścić Everton wcześniej. Jak podają angielskie media, oprócz United zainteresowany jest również Tottenham Hotspur, lecz Everton jasno stawia warunki. Rozmowy zaczną się dopiero od siedemdziesięciu milionów funtów. Klub z Old Trafford planuje latem przebudowę defensywy, zwłaszcza jeśli Harry Maguire nie przedłuży umowy wygasającej w czerwcu. Branthwaite, uznawany za jednego z najbardziej perspektywicznych angielskich obrońców, pozostaje głównym celem Rubena Amorima na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty dwa tysiące dwudziesty siódmy. Marcus Rashford błyskawicznie podbił serca kibiców Barcelony. Angielski napastnik wypożyczony z Manchester United w pierwszych trzynastu meczach zdobył pięć bramek i zanotował siedem asyst, stając się jednym z liderów ofensywy zespołu Hansiego Flicka. Jak podają hiszpańskie media, kataloński klub rozpoczął rozmowy z otoczeniem zawodnika w sprawie transferu definitywnego. Rashford marzy o grze na Camp Nou i chce pozostać w Barcelonie nawet kosztem obniżki zarobków.
Problemem mogą być warunki finansowe. Anglik zarabiał wcześniej ponad trzysta tysięcy funtów tygodniowo, a jego kontrakt z Manchesterem United obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Cena wykupu ustalona na trzydzieści pięć milionów euro nie odstrasza jednak Barcelony, która planuje zaoferować Rashfordowi długoterminową umowę do dwa tysiące trzydziestego roku. Real Madryt rozpoczął działania w kierunku wzmocnienia środka pola przed sezonem dwa tysiące dwudziestym siódmym. Po odejściu Toniego Kroosa i Luki Modricia klub intensywnie analizuje rynek, ale transfer Rodiego Hernandeza z Manchesteru City wydaje się mało realny. Królewscy są świadomi, że Anglicy nie zamierzają sprzedawać swojego kluczowego pomocnika i planują raczej jego przedłużenie kontraktu. Druga sprawa jest taka, że Rodri ciągle popada w kontuzję. W tej sytuacji coraz poważniej rozważany jest powrót wychowanka klubu dwudziestojednoletniego Jaime Andresa, obecnie błyszczącego w barwach V F B Stuttgart. Hiszpan imponuje techniką i wizją gry w Bundeslidze, a Real może go odzyskać za około dziesięć milionów euro. Na decyzję trzeba jednak jeszcze poczekać. W Madrycie chcą dokładnie ocenić jego rozwój i dopiero wtedy podjąć ostateczne kroki. Julian Brandt może wkrótce przedłużyć kontrakt z Borussią Dortmund, ale tylko jeśli zaakceptuje nowe zasady klubu. Według informacji Sky B W B chce zatrzymać ofensywnego pomocnika, jednak na znacznie bardziej elastycznych warunkach. Brandt, którego umowa wygasa po obecnym sezonie, musiałby zgodzić się na obniżkę wynagrodzenia z obecnych siedmiu do ośmiu milionów euro rocznie oraz na kontrakt oparty głównie na wynikach sportowych. Klub ma dać mu czas do marca na udowodnienie swojej wartości. Jeśli dwudziestodziewięciolatek wykorzysta ten okres i wróci do najwyższej formy, czeka go nowa umowa. Lars Ricken przyznał, że wszystko zależy od dalszej dyspozycji zawodnika. W tym sezonie Julian Brandt rozegrał trzynaście meczów, zdobył cztery gole i zanotował dwie asysty, próbując przekonać działaczy, że wciąż jest kluczowy dla drużyny Niko Kowacza. Sytuacja w Walencji robi się coraz bardziej dramatyczna, a jednym z możliwych skutków może być utrata jednego z największych talentów Javiego Guerry. Dwudziestodwuletni pomocnik, który jeszcze niedawno uchodził za kluczową postać drużyny, stracił miejsce w składzie u Carlosa Corberana. Według informacji hiszpańskich mediów jego sytuację bacznie obserwują dwa potężne kluby, Atlético Madryt i Arsenal. Oba zespoły widzą w nim ogromny potencjał, a londyński klub liczy, że wizja gry w Premier League przekona młodego Hiszpana do przeprowadzki. Atletico z kolei zamierza wykorzystać chaos w Walencji i zaoferować zawodnikowi szansę na odbudowę w La Liga. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące okno transferowe może być decydujące dla przyszłości Guerry.
Carlo Ancelotti ponownie pominął Neymara przy ogłaszaniu kadry Brazylii na mecze towarzyskie z Senegalem i Tunezją. trzydziestotrzyletni zawodnik Santosu wciąż nie odzyskał pełni formy po ciężkiej kontuzji kolana z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przez co nie zagrał dla Canarinhos od ponad dwóch lat. Włoski szkoleniowiec nie ukrywa, że nie zamierza ryzykować. Jasno stwierdził, że z Neymarem nie rozmawiał i poczeka, aż ten zacznie znowu grać regularnie. Decyzja Ancelottiego budzi kontrowersje wśród byłych reprezentantów Brazylii, którzy uważają, że nawet nie w pełni sił Neymar powinien znaleźć się w kadrze. Sam piłkarz marzy o występie na mundialu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a jego przyszłość klubowa również stoi pod znakiem zapytania. Coraz głośniej mówi się o możliwym transferze do Interu Miami i ponownym połączeniu sił z Messim i Suarezem. Carlo Ancelotti zaskoczył kibiców. Antony, mimo świetnych występów, został pominięty przy powołaniach do reprezentacji Brazylii. Za to po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wraca Fabinho. Tymczasem Pedro Neto nie zagra dziś w Lidze Mistrzów z powodu drobnego urazu. A mural Trenta Alexandra-Arnolda został zdewastowany tuż przed jego powrotem na Anfield. Emocje w świecie piłki sięgają zenitu.